Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym odcinku na kanale My Kobietki. Na dworze jest coraz chłodniej, a ja w taką pogodę najchętniej sięgam po dzianinowe zestawy, a to dlatego, że po pierwsze są wygodne, po drugie ciepłe, a po trzecie nie muszę zastanawiać się, co z czym zestawić, żeby wyglądało to dobrze. Wystarczy, że założę taki komplet, na to bezrękawnik albo kurtkę i jestem gotowa do wyjścia. I właśnie dzisiaj mam dla Was kilka propozycji tego typu zestawów. Zamówiłam zarówno te ze spodniami, jak i ze spódnicami, także jeśli szukacie takich kompletów, to mam nadzieję, że każda z Was znajdzie tu coś dla siebie. Wszystkie ubrania będą ze strony born2be, ale chcę Wam od razu zaznaczyć, że nie jest to żadna współpraca. Wszystkie ubrania kupiłam sama. Oczywiście linki do nich znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem, a teraz już zapraszam Was do oglądania. Dziewczyny, zacznę od zestawu, który mam już na sobie. W skład tego kompletu wchodzi golf i spodnie. Możecie go kupić w dwóch wersjach kolorystycznych, w kolorze beżowym, który widzicie na mnie, i w kolorze szarym. Koniecznie muszę wspomnieć o rozmiarze, ponieważ w kolorze beżowym jest on dostępny w rozmiarze uniwersalnym, natomiast w kolorze szarym możecie go kupić w rozmiarze S na M i M na L. Tak jak już powiedziałam, mam na sobie rozmiar uniwersalny, ja na co dzień noszę rozmiar M i zobaczcie, mam tu jeszcze sporo luzu. Tak prezentuje się materiał z bliska. Zestaw wykonany jest w 100% z wiskozy. Podoba mi się w nim to, że spodnie są wzorzyste, natomiast jeśli chodzi o golf, to we wzór mamy tylko jeden rękaw. Moim zdaniem jest to bardzo fajne rozwiązanie, bo jeśli golf byłby we wzór, to jak dla mnie działoby się tu już za dużo, ale oczywiście jest to kwestia gustu. Zobaczcie jeszcze raz, jak zestaw prezentuje się z każdej strony. Jeśli chodzi o cenę, to będę Wam dzisiaj podawała ceny, w jakich mi udało się kupić dane rzeczy, ponieważ robiąc to zamówienie skorzystałam z kodu rabatowego, który aktualnie był dostępny na stronie i za ten zestaw, dziewczyny, zapłaciłam 149,99. Kolejny zestaw w kolorze beżowym, jest on dostępny tylko w tej wersji kolorystycznej i chyba szczególnie, dziewczyny, przypadł Wam on do gustu, ponieważ sprawdzałam i na chwilę obecną jest wyprzedany, ale wcale mnie to nie dziwi, bo bardzo ładnie wygląda on na sylwetce. Uważam, że uroku dodają tu te czarne lamówki. Tak się prezentują. Mamy tu również takie rozcięcia przy rękawach i przy nogawkach. Jeśli chodzi o sweter, to mamy tu asymetryczny dół. Jak widzicie, tył jest dłuższy, przód krótszy. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to są to spodnie z wysokim stanem. Tak się prezentuje ich długość przy moim wzroście.
Tak wygląda na mnie zestaw w rozmiarze M. W jego składzie mamy 50% wiskozy, 25% poliamidu i 25% poliestru i zapłaciłam za niego 97 zł i 50 groszy. Kolejny zestaw ze spodniami, tym razem w modnym w tym sezonie kolorze, w kolorze brązowym, ale jeśli dziewczyny Wam ten kolor się nie podoba, to możecie go kupić jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych. Ten zestaw mam w rozmiarze uniwersalnym i tak jak już wspominałam w dzisiejszym odcinku, ja na co dzień noszę rozmiar M i tak prezentuje się on na mojej sylwetce. Jeśli chodzi o sweter, to z przodu mamy taki warkoczowy splot. Natomiast rękawy i jego tył jest gładki. Po bokach mamy tu również rozcięcia. Spodnie w tym przypadku są gładkie, na gumce. Tak wygląda ich długość przy moim wzroście. W tym przypadku mamy fajny skład, bo zestaw wykonany jest w 45% z wełny, w 30% z bawełny, a reszta to poliester i elastan i zapłaciłam za niego 136 zł bez grosza. Kolejna propozycja zestawu ze spodniami. Jest on dostępny w czterech wersjach kolorystycznych. Ja zdecydowałam się na kolor beżowy. Jak widzicie, mamy tu gładkie spodnie, są one na gumce, ale nie do końca odpowiada mi ich długość. Ja zdecydowanie, dziewczyny, wolałabym, żeby były one dłuższe. Zobaczcie, tak wyglądają. Natomiast jeśli chodzi o sweter, to tu już dzieje się trochę więcej. Jak widzicie, mamy tu rozcięcie z guzikami i efektowne rękawy, również z guzikami. Tak się prezentują. W składzie tego kompletu mamy 45% wełny, 30% bawełny, a reszta to poliester i elastan. Na mnie widzicie rozmiar uniwersalny i zapłaciłam za niego 135 zł bez grosza. Mam na sobie już ostatni zestaw ze spodniami w tym odcinku. Tym razem jest to propozycja takiego gładkiego kompletu. Ja wybrałam dla siebie kolor szary, ale możecie go kupić jeszcze w trzech innych kolorach. Z tego co pamiętam, w kolorze czarnym, beżowym i kremowym. Zobaczcie, tak prezentuje się on z bliska. Jest on dostępny w rozmiarze uniwersalnym i tak wygląda na mojej sylwetce. W jego składzie mamy 45% wełny, 30% bawełny, a reszta to poliester i elastan i zapłaciłam za niego 135 zł bez grosza. Teraz, drogie panie, przechodzimy do zestawów ze spódnicą. Pierwszy zestaw w kolorze beżowym, możecie go kupić jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych. Zacznę od góry. Mamy tu sweterek o krótszym kroju z czarnymi guzikami. Tak się prezentuje z bliska. Uważam, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Natomiast jeśli chodzi o spódnicę, to nie jest ona wąska, delikatnie rozszerza się ku dołowi. Tak prezentuje się na mnie zestaw w rozmiarze uniwersalnym. W jego składzie mamy 45% wełny, 30% bawełny, a reszta to poliester i elastan i zapłaciłam za niego 135 zł bez grosza.
Teraz propozycja zestawu z taką prostą spódnicą na gumce z rozcięciem z tyłu. A jeśli chodzi o górę, to mam na sobie półgolf. Tak prezentuje się faktura materiału. W składzie mamy tu 30% wiskozy, 22% bawełny, a reszta to poliamid. Chcę Wam zaznaczyć, że na mnie widzicie rozmiar L, a to dlatego, że zasugerowałam się tabelą rozmiarów na stronie i zobaczcie, rozmiar jest trafiony. Pokażę Wam jeszcze raz, jak prezentuje się na mnie zestaw z każdej strony. Zapłaciłam za niego 150 zł bez grosza i w tym przypadku macie duży wybór, jeśli chodzi o kolorystykę, ponieważ oprócz tego koloru kupicie go jeszcze w 5 innych wersjach kolorystycznych. Kolejny zestaw ze spódnicą, tym razem w kolorze szarym. Możecie go kupić jeszcze w kolorze czarnym i w kolorze beżowym. Od razu zobaczcie, jak wygląda z bliska. W składzie mamy tu 55% wiskozy, a reszta to poliester i nylon. Mamy tu ołówkową spódnicę na gumce. Natomiast jeśli chodzi o sweter, to jest on taki zwykły, z okrągłym dekoltem. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M. I zapłaciłam za niego 104,99. Mam na sobie już ostatnią propozycję w dzisiejszym odcinku. Zestaw wykonany w 56% z wiskozy, a reszta to poliester i nylon. Zobaczcie z bliska, jak prezentuje się kolorystyka. Możecie go kupić jeszcze w 4 innych wersjach kolorystycznych. Jeśli chodzi o rozmiar, to mam go w rozmiarze uniwersalnym i o ile spódnica wygląda w porządku, zobaczcie, tak wygląda, mamy tu rozcięcie, to niestety ze sweterka nie jestem zadowolona. Co prawda jest to sweter o krótszym kroju, ale nie do końca podoba mi się, jak się układa w tej partii. No i niestety w moim przypadku rękawy również są za krótkie. A jeśli chodzi o cenę, to kosztuje on 97,50. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, dziewczyny, że przegląd Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam Was do subskrybowania. A ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo, że byłyście ze mną i do zobaczenia wkrótce. Pa!